Witam, witam, witam moi drodzy. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj doszły do mnie pierwszy raz wkłady H P sześćset pięćdziesiąt X L mają być B K z zamiennikiem. <clears throat> I jest akurat drukarka na serwisie, więc przetestujmy ten H P sześćset pięćdziesiąt X L. Jeden dystrybutor zrobił te zastępcze specjalnie dla nas i zobaczymy, jak to będzie drukować. Jak się sprawdzą przede wszystkim, no bo o to w tym chodzi, czy X L napisane, jak już kiedyś testowałem jakiś wkład, to była naklejka X L, więc rozpakujmy to i zobaczmy, czy to jest X L i przede wszystkim jak się zachowa w drukarce, która obsługuje wkłady H P sześćset pięćdziesiąt. Zapraszam. Tutaj Was przysunę. Zobaczcie, to jest ta drukarka dokładnie. Zmniejszmy wszystko, żeby było wszystko w miarę widoczne. Lampy niech nam nie przeszkadzają, bo za mocno też świecić nie mogą, bo nic nie zobaczymy. Dobra, to zabieramy się za, za test. Jest to H P Advantage trzydzieści pięć czterdzieści pięć. On ma zainstalowane dwa wkłady oryginalne o tej samej sygnaturze. No, zamiennik jak zamiennik robiony oczywiście jest z oryginału Remanufactured, czyli regenerowany, ale zobaczymy, jak jest regenerowany. Pierwsze, co bym zajrzał, wiecie gdzie? Pod naklejkę. Tu. I zobaczmy. Czekajcie, weźmy, weźmy teraz kawałek wkrętaka. Musimy zawsze towar nowy, jak jest, sprawdzić, nie ma co ukrywać, że o, słuchajcie, jest gąbka. Czyli nie jest to nic robione na, że tak powiem, na pałę. Jest pod spodem gąbka pod otworem. Czyli cała, cała płaszczyzna w tym momencie, cała powierzchnia wkładu wewnętrzna jest zapełniona atramentem, czyli mamy X L. Teraz pytanie, jak zachowa się w drukarce, która obsługuje te wkłady? Będziemy musieli zobaczyć. Czyli ten X L sześćset pięćdziesiąt jest X L. Dobra, i teraz założymy ten czarny, ten wyciągniemy, zainstalujemy i zobaczymy, co drukarka nam w tym momencie powie. Zainstalowany, uży-, używany oryginalny pojemnik z tuszem firmy H P. Normalna, pamiętajcie, procedura przy wkładach, y, regenerowanych. OK. OK. I teraz robimy wyrównanie. Powinna wydrukować się strona wyrównania. Zobaczymy, czy jakość jest poprawna. Tu mamy oryginał, on jest całkowicie nowy, oryginalny. A tam mamy zamiennik. Oczywiście remanufakturę, czyli ten zamiennik jest zamiennikiem regenerowanym, ale tak zregenerowanym, żeby była cała płaszczyzna, cała powierzchnia wykorzystana tego wkładu. No to zobaczmy teraz, jak to naprawdę faktycznie będzie wyglądać, bo jestem sam ciekawy, słuchajcie.
<clears throat> No, strona wyrównania idzie poprawnie. Jeszcze spróbuję jeden wydruk z komputera zrobić dla porównania, żeby to wszystko wyglądało. I żebyście mieli punkt odniesienia, czy tego typu zamiennik warto kupić. On jest w wersji X L, dlatego koszt jego jest chyba w granicach pięćdziesięciu złotych, o ile dobrze kojarzę. No ale trzeba go przetestować. Ok. Zróbmy to, co dane urządzenie chce, czyli przy... Dobrze, dobrze złożyłem. Tak, tak i ok, dobra. Niech wyrówna nam głowicę, w porządku. W tym momencie trwa wyrównanie. Ja jeszcze sobie przygotuję za chwilę wydruk testowy z tej drukarki. Ok. Niech tylko wyrówna głowicę i zobaczymy, jak będzie wyglądać w porównaniu z wydrukiem z H P sześćset pięćdziesiąt oryginalnym co do zamiennika w wersji X L, który w dniu dzisiejszym do nas przyszedł z ofertą dalszych odsprzedaży właśnie tego wkładu, więc nie będziemy sprzedawać rzeczy, które się kompletnie nie sprawdzą, a, a nie lubię czegoś takiego, że przede wszystkim, żeby był X L napisane, a będzie połowa wypełnienia, kiedykolwiek już widziałem, czyli po prostu dotąd, a tu jest gąbka, w tym akurat wkładzie testo-, testowanym na tą chwilę. Jak będzie z jego wypełnieniem i z ilością stron, no tego niestety dzisiaj nie ocenimy, bo byśmy musieli cały czas drukować. Dobra, jest wyrównane teraz. Ja spróbuję wydrukować Wam z komputera jeden test, stronę testową, zamiennik i porównujemy, słuchajcie. Teraz się przyjrzyjmy, te lepiej światło weźmy i zobaczmy. Niech się wyostrzy wydruk i tak w całości. Wydruk z testowanego dzisiaj wkładu drukarki. Zobaczcie jeszcze pod kątem. Tak. No, myślę, że nie ma co, nie ma co narzekać. Także słuchajcie, spodziewałem się naprawdę jako tako jakości słabszej. Nie ukrywam, teraz ten oryginalny niech wróci do drukarki. Jest X L, czyli jego cała pojemność była otwierana, pewnie gąbka jest wymieniona, zregenerowany profesjonalnie przez fabrykę. Wersja X L jest, jest. Także powiem Wam szczerze, no pierwszy test w tym momencie, nie, widać mnie, widać, widać. Pierwszy test w tym momencie tego wkładu H P sześćset pięćdziesiąt X L B K w dniu dzisiejszym do mnie one doszły.
Cena ma być atrakcyjniejsza dla klienta, a wydajność większa co do oryginału. Co do wydruku, myślę, że jest naprawdę za dobry, jak na zamiennik. Ale przede wszystkim ciekawy jestem, jak długo wytrzyma, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Intensywność intensywnością, ale generalnie czy będzie wydajniejszy od oryginału? Ma być podobno, bo takie są dane producenta X L. Jeżeli już kupujemy coś z pojęciem X L, ma być wydajniejsze. Także teraz jeszcze w momencie, jak rozmawiamy, porównamy z oryginałem. Dajcie mi chwilę. Właśnie się kończy strona testowa. <clears throat> To jest ta z naszego zamiennika test, a teraz założyłem z powrotem oryginalny i teraz słuchajcie, poproszę, zobaczcie. Dobra, kurde. Ciężko rozpoznać, nie? Zaraz Wam powiem. To jest oryginalny tusz firmy H P. Z oryginału H P sześćset pięćdziesiąt. To jest zamiennik, który w dniu przed sekundą testowaliśmy. Aby uzyskać lepszą jakość, zobaczcie tak. Zobaczcie tak. Tak bym podejrzewał, jakby był ten zamiennik lepszego nasycenia niż ten oryginał. Myślę, że no, wygrał. Słuchajcie, H P sześćset pięćdziesiąt X L jest ok. Drukuje ładnie, wydajniejszy ma być, bo ma całe, całą powierzchnię gąbki i tego atramentu ma rzekomo być więcej. Dziękuję za Twój czas. Podeślij też dalej, że są przetestowane sześćset pięćdziesiąt nagrane. Kurczę, no i drukują, powiem Wam szczerze, mocniej niż w oryginale. Ciekawe. Dziękuję za Wasz czas. Uciekam dalej. Do zobaczenia jutro, pojutrze i każdego dnia. Jeżeli tylko będę mógł nagrywać, będę nagrywał. Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.